Hej, z tej strony Szalona Szynszyla. Witam Was wyjątkowo w piątek w kolejnym odcinku Kronik The Sims. Dlaczego w piątek? Bo jutro będą spóźnione tajemnice Simów. I wybaczcie za to spóźnienie, niestety byłam chora. Jednak na samym wstępie będę miała do Was prośbę. Kamil poprosił mnie, żebym udostępniła zbiórkę na rzecz jego ciężko chorej mamy. Pani Krystyna jest chora na raka, który dał przerzuty na wątrobę. Niestety zwykła chemioterapia nie daje rezultatów, ale jest pewna bardzo kosztowna niestety terapia, która może pomóc pani Krystynie. I dlatego Kamil, jej syn, założył zbiórkę na pomagam.pl. Ja niestety nie mogę za bardzo pomóc finansowo, ale wiecie, jak nas jest dużo, 32 tysiące. No i jeżeli ktoś z Was będzie mógł wpłacić jakieś pieniądze, to naprawdę to będzie już coś dużego. A jeżeli nie możecie wpłacać pieniędzy, to wystarczy, że udostępnicie też swoim znajomym. Wtedy na pewno uda się zebrać nam wymaganą ilość pieniędzy i pani Krystyna będzie leczona. Także link macie w opisie, no i tam będzie też opis całej sytuacji, jaką przeżyła, jaką przeżył jej syn. No i z tych smutnych rzeczy tyle. Chciałam też podziękować Miłoszowi za miniaturkę, którą zrobił. Poprzednia miniaturka do randki też była jego dziełem, więc dziękuję, są świetne. No i koniec takiego przydługiego wstępu. Teraz zacznijmy już film. Więc na pewno każdy z Was tęskni za wakacjami. No, robi się teraz coraz cieplej i ciągnie na dwór, chciałoby się odpocząć, ale niestety obowiązki. Ale wiecie co? Ze mną wakacje macie już dziś. Tak więc przedstawiam Wam czwarty dodatek do The Sims, czyli właśnie wakacje. Ten dodatek, tak jak randka, stał się takim must have do każdej części gry The Sims. Chodzi mi o to, że jak do tej pory do każdej części gry pojawił się dodatek o podobnej tematyce. Dla dwójki były to podróże, dla trójki wymarzone podróże, a dla czwórki pakiety ucieczka w plener i przygoda w dżungli. Wakacje zostały dodane do gry 26 marca 2002 roku, kosztowały 79 zł, czyli uwzględniając inflację teraz kosztowałyby około 110 zł. Dodatek na Metacriticu uzyskał ocenę 75. Zanim zacznę omawiać dodatek, chciałabym przypomnieć Wam, jak wyglądał tydzień pracy i szkoły Sima w jedynce. Ogólnie mówiąc, ten tydzień ciągnął się w nieskończoność. Nie było weekendów, urlopów czy czegokolwiek takiego. Sim mógł nie iść do pracy na jeden dzień, ale jeżeli następnego dnia też nie zjawił się w robocie, to po prostu zostawał wywalony. Nieważne jak dobrym byłby pracownikiem. Simowie dzieci też nie miały lekkiego życia. Nieobecność w szkole wiązała się z pogorszeniem ocen, a złe oceny w The Sims równają się wydaleniem Sima do szkoły wojskowej. Ale w końcu ktoś mądry stwierdził, że warto byłoby wysłać Simów na zasłużone wakacje.
Wyjazd dla całej rodziny kosztuje 500 simoleonów. Jest to dość spora kwota, jeżeli nie gramy na kodach, dlatego na wakacje można sobie pozwolić tylko wtedy, kiedy solidnie pracowaliśmy, no albo rozwad. Oprócz rodziny Sim może zaprosić na wakacje swoją sympatię i spędzić romantyczny urlop razem. Pewnie zapytacie, co ze zwierzakami, które zostaną dodane do gry w następnym dodatku. Jeśli Sim ma pupila, to zabierze go na wakacje. Kiedy mamy zainstalowany dodatek zwierzaki, w miejscówkach wakacyjnych pojawią się miseczki i miejsca do spania dla futerko puchatych przyjaciół. Naszym miejscem przeznaczenia jest wyspa wakacyjna, odkryta przez admirała Landgraba, w tej części gry nazywanego admirałem przemysłowym, o którym mówiłam w jednym z odcinków Tajemnic Simów. Wyspa wakacyjna jest bardzo różnorodnym miejscem, bowiem przebywając tam możemy odwiedzić zarówno gorącą plażę, jak i las klimatu umiarkowanego oraz miejsca o krajobrazie iście arktycznym. Na wyspie istnieje aż 9 lokacji, po 3 na każdą strefę klimatyczną. Te 3 lokacje mają różny standard. Niektóre mają, powiedzmy, luksusowe hotele, a w niektórych mamy do dyspozycji tylko namiot lub iglo. Świrowie są zdenerwowani szarą codziennością. Łakną rozrywki, jeszcze trochę i odwiedzi ich czaruś, smutny klaun. Jak zapewne wiecie, usługi odklauniające kosztują 500 simoleonów, czyli tyleż samo, co wyjazd na wyspę wakacyjną. Henryk jako rekin biznesu szybko wykalkulował, że bardziej opłaca im się jechać na wakacje życia, w czasie których odpoczną od trudów, niż wydać te pieniądze na facetów i babeczki w czerni. Henryk złapał więc za telefon i zamówił transport, który ma ich zabrać na przygodę życia. Majka uwielbia pokazywać swoje wysportowane ciało w bikini, grając w siatkówkę plażową i pływając w basenie, więc wymogła na mężu wizytę w tropikalnej części wyspy. Na początek wybrali miejsce o niskim standardzie zwane plażą publiczną z odzysku. Jest to kawałek piaszczystej plaży, na której ustawiono wiele urządzeń do grania. O tych urządzeniach opowiem więcej później. Na plaży fajnie jest, można grać w siatkówkę, łowić ryby, zrobić sobie burgery albo kupić hot doga. Można też oczywiście skorzystać z toalety i przebrać się w strój kąpielowy. Możemy tu też poznać, tak jak na innych parcelach plażowych, sympatycznego rekina Zębusia, który jest jedną z 3 maskotek wyspy wakacyjnej. Jego zadaniem jest umilenie życia simom przez przytulanie dzieci i dzikie densy. Kolejną osobą, którą warto zaczepić, jest pani Kaowiec Kalina, która z wielką chęcią i olbrzymią cierpliwością odpowie na wszystkie Twoje pytania.
Warto jest więc zaczepić ją już podczas pierwszej bytności na wyspie. Kalina jest obecna we wszystkich lokacjach, więc nie martwcie się, że jej nie znajdziecie. Chociaż czasem kontakt z nią może być ograniczony, bo lubi pływać w basenie. Co ciekawe, jej postać była wzorowana na Kaynie Ryan, jednej z twórców The Sims. Ćwirowie pograli troszeczkę w gry dostępne na plaży publicznej i postanowili udać się w jakieś miejsce, w którym mogliby porządnie zjeść i wypocząć. Aby udać się w inne miejsce wakacyjne lub do domu, Simowie muszą skorzystać z telefonu. Kolejnym przystankiem w ich i naszej wycieczce jest malownicza plaża zachodzącego słońca, czyli taki poziom średni w ekskluzywności. Tutaj Simowie mogą zarówno odpocząć, zjeść, jak i dobrze się bawić. Niestety do spania mamy tylko namioty. Za to jedzenie to same frykasy ze stołu bankietowego. Jeżeli chodzi o atrakcje, to Majka stwierdziła, że wypróbuje je wszystkie. Na tej plaży możemy wypożyczyć wiele ciekawych sprzętów, takich jak zestaw do gry w siatkówkę, wykrywacz metali, zestaw do budowania zamku z piasku oraz wędkę do łowienia ryb. Siatkówka jest bardzo fajnie zrobiona. Zresztą nie przypominam sobie, żeby w jakiejkolwiek innej części The Sims można było grać w siatkę. Dzisiaj zabawnie wyglądają animacje grających simów, zwłaszcza że widzimy wszystko w rzucie izometrycznym, więc wygląda to dość zabawnie. Wykrywacz metali to też ciekawa zabawka. Możemy dzięki niemu odnajdywać różne skarby, simoleony, albo jeżeli ktoś jest takim szczęściarzem jak Henryk, stary bucior. Ryby możemy łowić sami lub z innymi simami. Jak widzicie, moi drodzy, Majka właśnie łowi w piachu, ale i tak łapie ryby. To naprawdę wyjątkowa dziewczyna. Na tej parceli znajdziemy też leżaki oraz jacuzzi, które poprawią komfort naszych simów. Kolejnym miejscem, które odwiedzili ćwirowie, jest hotel Pałac Palmowy. Jest to najbardziej luksusowe miejsce dostępne na plaży. Hotel, jak to hotel, ma w pełni wyposażone komfortowe sypialnie i łazienki. Oczywiście mamy tu też dostęp do stołu bufetowego, więc możemy się najeść. Simowie mogą się wprowadzić kiedy chcą. Nocleg jednego sima kosztuje 40 simoleonów. Jednak jeżeli nie zdążymy oddać klucza w recepcji do godziny 11, zostanie nam naliczona kolejna doba hotelowa, nawet jeżeli będziemy na parceli, na której nie ma żadnego hotelu. Poza tym klucz działa do wszystkich hotelów na wyspie, więc nie musimy się meldować za każdym razem. Oprócz okazałego budynku na parceli mieści się duży basen oraz kolejne miejsce do grania w gry. Majka nacieszyła się gorącą plażą i piękną wodą w basenie, więc teraz przyszła pora na ulubione miejsce Kasandry, czyli lasy wyspy wakacyjnej. Ćwirowie znów najpierw pojechali do miejsca o najniższym standardzie, czyli Parku Narodowego Czarmoczaru, gdzie nie ma praktycznie nic ciekawego, oprócz pana Jacka, który również tutaj wypożycza nam sprzęt.
Zastanawia mnie, czy pan Jacek jest taką postacią jak sierżant Jenny albo siostra Joe z Pokemonów. Ale wracając do wypożyczenia sprzętu. Ćwirowie wypożyczyli zestaw piknikowy i zjedli miłą przekąskę, którą zakłócił im łucznik Łukasz, parodia Robin Hooda i kolejna maskotka wyspy wakacyjnej. W czarze moczaru niestety nie ma gdzie spać, więc wysłałam ćwirów pod namiot do obozowiska leśników. Jest to o wiele ciekawsze miejsce, bo mamy tam dostęp do łazienki, grilla, stanowiska do walki na balony z wodą i stanowiska łuczniczego. Bardzo miło jest patrzeć, jak nasi pikselowi podopieczni wykonują te wszystkie ciekawe interakcje. Następnym miejscem, tym najbardziej ekskluzywnym w zalesionej części wyspy jest gawra turystyczna. Można tu postrzelać z łuku lub pograć w siatkówkę. Dla dzieci jest mini plac zabaw. Dodatkowo to miejsce jest najlepsze do odpoczynku. Znajdziemy tu kilka wygodnych domków do wynajęcia. Ostatnią strefą klimatyczną są mroźne, północne tereny wyspy pokryte wiecznym śniegiem. Tak zimne jak serce Henryka. Simowie muszą przebrać się w stroje zimowe i przygotować się na ciężkie, ale jakże zabawne warunki. Pierwszym miejscem, jakie odwiedzimy, będzie znów najuboższe w atrakcje i wygody rezerwat górski. W tej części wyspy maskotką jest Yeti Joaśka, która spełnia dokładnie tę samą funkcję co Łukasz i Zębuś. Tutaj Simowie mogą stoczyć walkę na śnieżki, czyli coś podobnego do walki na balony, i ulepić bałwana, no czyli budowanie zamku z piasku w wersji śnieżnej. Poza tym na parceli znajduje się łowisko oraz iglo. Wiele iglo. Ja robiąc te filmiki też się trochę uczę. Wcześniej nie wiedziałam, że iglo się nie odmienia. Nawet w liczbie mnogiej. Iglo jest podobnym miejscem do spania co namiot. I tak jak namiot jest miejscem, w którym można robić barabara. Chociaż teraz Henryk dał majce kosza, więc barabara nici. W następnym miejscu, czyli obozie pingwinów, znajdziemy kolejną nową atrakcję. Są to halfpipe'y do jeżdżenia na snowboardzie. Znajdziemy tu też iglo, sklepik i miejsce do grania w gry. Najbardziej wystawnym miejscem w mroźnej części wyspy jest zimowa kraina czarów Odkopane. No bo wiecie, XD, Zakopane, Odkopane. Tak. Znajdziemy tu jak zwykle hotel, ale też tor saneczkarski, halfpipe'a, śnieżną, gorącą wannę, miejsce do bitwy na śnieżki i mały sklepik, gdzie można kupić pocztówkę. Kasandra kupiła ładną widokówkę i wysłała swojej znajomej z wakacji. Jako że ćwirowie już odpoczęli, to trzeba powoli wracać do domu i szarego życia w otoczeniu pierwszym. Jednak nie powiedziałam wam kilku ważnych rzeczy. Po pierwsze te gry, o których mówiłam wcześniej i obiecałam, że wyjaśnię to dokładniej. W gry Simowie grają za simoleony. Jeżeli uda im się wygrać, to dostaną specjalne wakacyjne żetony, które mogą wymienić na pamiątki.
Żetony zdobywamy też strzelając z łuku. Jak widzicie, Kassandrze poszło najlepiej w zbieraniu kuponów i zgarnęła kryształową czaszkę. Gdy Sim wróci do domu, może ustawić trofea na półeczce i wspominać wakacje. A teraz kilka ciekawych rzeczy na koniec odcinka. Po pierwsze, znów znajdujemy Willa Wrighta w grze Waka Will. Znajdziemy też sporo innych ciekawych easter eggów zarówno w polskiej, jak i w angielskiej wersji. Jeżeli chodzi o turystów, to sprawa tutaj jest bardzo podobna jak z miastowymi z randki. Jedyną różnicą jest to, że turyści mają różne nazwiska. Poza tym, jak oceniacie strefy klimatyczne wyspy? Ja najlepiej bawiłam się grając z simami w części plażowej i zimowej. Leśna nie przypadła mi do gustu. Jednak wszystko możemy zmienić w trybie kupowania dostępnym z widoku miasta. Możemy wprowadzić takie fajne udogodnienia jak iglo na plaży. Dlaczego nie? Co ciekawe, nasi simowie muszą dopasować swoje ubrania do panujących warunków. Na plaży simowie noszą stroje kąpielowe, w lecie są przebrani w swoje codzienne stroje, zaś w scenerii zimowej noszą grube kurtki. Ubrania zimowe doszły do gry właśnie w tym dodatku. Jeżeli ubierzemy simów w nieodpowiednie do pogody ciuchy, szybko zacznie im spadać komfort. Jednak się nie rozchorują, a przynajmniej nie z tego powodu. Na wyspie simowie mogą zachorować na zemstę faraona, czyli kolokwialnie mówiąc biegunkę. Dzieje się tak, kiedy zjedzą coś, będąc bardzo brudni. Więcej o tej chorobie dowiecie się już z jutrzejszych tajemnic simów, więc pamiętajcie, widzimy się o 12:00. I ja będę już kończyła. Kolejny odcinek kronik już za tydzień. Tak, za tydzień. Taką mam zachciankę. Jeszcze raz dziękuję Miłoszowi za miniaturkę. Jest jeszcze piękniejsza od poprzedniej, chociaż ta z randki była wprost cudowna. Ja się z Wami żegnam. Oczywiście możecie ocenić film, nie zabraniam, i zasubskrybować mój kanał. Nie zapomnijcie też o dzwoneczku, bo sporo ludzi pisało mi, że nie dostają powiadomień o nowych filmach. Zapraszam Was też na mojego Facebooka, grupę, Instagrama i Snapchata. Na tym ostatnim i na grupie najłatwiej jest się ze mną skontaktować. Życzę Wam miłego weekendu i pa pa!